Wtorek, godzina piętnasta trzydzieści dwa. Właśnie wjeżdżałam na trasę toruńską w Warszawie, kierując się na Okęcie, by złapać nocny lot do Krakowa, kiedy mój telefon zawibrował. Na wyświetlaczu pojawiło się imię mojego brata, Marka. Założyłam, że to ostatnie ustalenia dotyczące pogrzebu taty. Od trzech dni, od kiedy tata zmarł nagle na zawał serca, koordynowaliśmy wszystko. Latałam między moją warszawską firmą a rodzinnym miastem, by pomóc w przygotowaniach. Ruch na trasie toruńskiej jak zwykle był duży, więc zjechałam na najbliższy parking, żeby bezpiecznie odczytać wiadomość. To, co zobaczyłam na ekranie, zmroziło mi krew w żyłach, a ręce zaczęły drżeć. Nie przyjeżdżaj jutro na pogrzeb taty, tylko rodzina. Nie jesteś mile widziana. Zdecydowaliśmy, że nie należysz już do nas. Pożegnaj się na swój sposób. Nie próbuj zmieniać naszego zdania, Marek. Wpatrywałam się w wiadomość przez pełne trzy minuty, czytając ją w kółko, żeby upewnić się, że niczego nie przeoczyłam. Mój młodszy brat, złote dziecko, które nigdy w życiu nie przepracowało uczciwie ani jednego dnia, mówił mi, że nie jestem mile widziana na pogrzebie naszego ojca. Ten sam brat, który przez ostatnie dziesięć lat żył z rodzinnych pieniędzy, podczas gdy ja budowałam swoje biznesowe imperium od absolutnego zera, pracując osiemnaście godzin dziennie i poświęcając wszystko dla sukcesu. Drżącymi rękami przewinęłam historię naszych ostatnich wiadomości, szukając wskazówek, co się zmieniło. Jeszcze wczoraj rano Marek nieustannie pisał do mnie z prośbą o pokrycie dodatkowych kosztów pogrzebu, bo tata zasługuje tylko na to, co najlepsze, a pieniądze nie powinny być problemem w tym czasie. Natychmiast przelałam piętnaście tysięcy złotych do zakładu pogrzebowego Cichy Zakątek na ich pakiet premium, mahoniową trumnę z mosiężnymi okuciami, wyszukane kompozycje kwiatowe od najdroższej kwiaciarni w mieście, przyjęcie dla dwustu osób z otwartym barem i trzydaniowym posiłkiem. Ale najwyraźniej opłacenie całego pogrzebu nie uprawniało mnie do udziału w nim. Natychmiast zadzwoniłam do Marka, ale od razu włączyła się poczta głosowa z jego typowo arogancką wiadomością. Potem zadzwoniłam do mojej siostry, Anny, mojej macochy, Patrycji, mojego kuzyna Dawida, a nawet mojej cioci, Zofii. Każde połączenie od razu trafiało na pocztę głosową. Wyraźnie uzgodnili to razem, zorganizowali jakieś rodzinne spotkanie, na którym wspólnie zdecydowali, że nie jestem już częścią rodziny Kowalskich. Ironia była absolutnie druzgocąca i wściekła. Przez ostatnie pięć lat potajemnie finansowałam ich cały komfortowy styl życia poprzez to, co oni uważali za udane portfolio inwestycyjne taty. Prawda była taka, że tata był prawie bankrutem, kiedy cicho przejęłam wszystkie jego finanse trzy lata temu. Jego rosnące rachunki medyczne, drugi kredyt hipoteczny na rodzinny dom, pożyczki studenckie Marka, wydatki na wesele Anny, uzależnienie Patrycji od zakupów, członkostwo w klubach sportowych, luksusowe samochody.
Wszystko to było opłacane przez moje imperium zakładów pogrzebowych, Kowalski Usługi Pogrzebowe. Tak, firma, którą zbudowałam od podstaw własną krwią, potem i łzami, nosiła nazwisko naszej rodziny. Zaczynałam od jednego małego, borykającego się z problemami zakładu pogrzebowego w Ciechanowie. Wykorzystując każdy grosz moich oszczędności i ogromną pożyczkę biznesową. Przez osiem lat rozwinęłam ją w sieć sześćdziesiąt siedem strategicznie położonych placówek w całej Polsce, obsługujących duże miasta od Warszawy po Wrocław i Gdańsk. Roczne przychody wynosiły czterysta dwadzieścia milionów złotych. Obsługiwaliśmy ponad piętnaście tysięcy usług rocznie, w tym dla jednych z najbardziej prestiżowych i zamożnych rodzin w kraju. A teraz mówili mi, że nie mogę uczestniczyć w pogrzebie mojego własnego ojca w placówce, której byłam wyłącznym właścicielem. Wyciągnęłam telefon i wybrałam numer, który znałam na pamięć, bezpośrednią linię do mojej flagowej placówki. Cichy Zakątek. Dzień dobry, z tej strony Emilia Wiśniewska. Jak mogę pomóc w tym trudnym czasie? Emilio, z tej strony panna Anna Kowalska, właścicielka i prezes zarządu Kowalski Usługi Pogrzebowe. Muszę, żebyś natychmiast odwołała usługę dla rodziny Kowalskich zaplanowaną na jutro rano. Nastąpiła zszokowana pauza. Pani, to niezwykle duża usługa z już znacznymi przygotowaniami. Pracujemy non-stop od trzech dni. Czy jest pani absolutnie pewna tej decyzji? Całkowicie pewna. Natychmiast anuluj wszystko. Oględziny, nabożeństwo pogrzebowe, pochówek, przyjęcie. Nic nie zwracaj rodzinie. Rodzina Kowalskich zdecydowała się załatwić swoje sprawy gdzie indziej. Ale pani Kowalska, wpłacili już piętnaście tysięcy złotych depozytu i przygotowaliśmy wszystko zgodnie z ich bardzo szczegółowymi i precyzyjnymi życzeniami. Same kwiaty kosztowały trzy tysiące złotych. Depozyt zostaje u nas jako opłata za anulowanie, za niedogodności i zmianę w ostatniej chwili. Spakuj wszystkie kwiaty i przekaż je do lokalnych szpitali i domów opieki. Catering można przekierować do schronisk dla bezdomnych i banków żywności. I Emilio, dodaj nazwisko rodziny Kowalskich do naszej stałej listy bez usług we wszystkich sześćdziesiąt siedem placówkach w całym kraju. Zrozumiane. Natychmiast to wdrożę i powiadomię wszystkich naszych regionalnych menedżerów i dyrektorów placówek. Proszę również wysłać szczegółowe powiadomienie o anulowaniu do rodziny w ciągu godziny. Upewnij się, że zrozumieją, że Kowalski Usługi Pogrzebowe nie będzie świadczyć dla nich żadnych usług teraz, ani w przyszłości. Po odłożeniu słuchawki siedziałam w samochodzie przez kilka minut, serce waliło mi w piersi, gdy myślałam o tym, jak nasza rodzina doszła do tego absolutnie toksycznego punktu.
Rodzina Kowalskich zawsze była skomplikowana i konkurencyjna, ale nigdy nie wyobrażałam sobie, że posuną się do tego poziomu czystej okrucieństwa. Dorastając, zawsze byłam tą odpowiedzialną, tą, która osiągała sukcesy, dzieckiem, które zajmowało się problemami wszystkich innych. Podczas gdy Marek imprezował na studiach za pieniądze taty, a Anna skupiała się wyłącznie na znalezieniu bogatego męża, ja pracowałam na trzech etatach, żeby opłacić sobie wieczorowe studia biznesowe. Kiedy ukończyłam studia z tytułem M B A, zaczęłam pracować w zakładzie pogrzebowym Henderson w Radomiu, żeby od podstaw nauczyć się branży usług pogrzebowych. Praca była trudna, emocjonalnie wymagająca, często łamiąca serce, ale odnalazłam głęboki sens w pomaganiu rodzinom przechodzić przez ich najciemniejsze chwile z godnością i szacunkiem. W ciągu dwóch lat ciężkiej pracy i ostrożnego oszczędzania zgromadziłam wystarczający kapitał, żeby kupić swój pierwszy zakład pogrzebowy w Ciechanowie. Był mały, borykający się z problemami finansowymi, z niedostatecznym personelem, ale widziałam w nim ogromny potencjał. Pracowałam osiemnaście godzin dziennie, siedem dni w tygodniu, ucząc się każdego aspektu biznesu. Technik balsamacji, doradztwa w żałobie, planowania spadkowego, zarządzania cmentarzem, a nawet utrzymania terenów zielonych i obiektów. Każdą rodzinę traktowałam jak własnych krewnych, zapewniając ich bliskim szacunek i współczującą opiekę, niezależnie od ich sytuacji finansowej czy statusu społecznego. Firma szybko rosła dzięki rekomendacjom ustnym. Rodziny, które doświadczyły naszej troskliwej obsługi, opowiadały o tym innym rodzinom. Moja reputacja uczciwości, współczucia i profesjonalizmu rozprzestrzeniła się po Mazowszu, potem po całej Polsce. Każdy grosz zysku reinwestowałam w firmę, przejmując borykające się z problemami zakłady pogrzebowe i przekształcając je w dochodowe, szanowane placówki, które z doskonałością służyły swoim społecznościom. W momencie, gdy zdrowie taty zaczęło poważnie podupadać trzy lata temu, Kowalski Usługi Pogrzebowe generowało wystarczające dochody, żeby cicho pokryć wszystkie rosnące wydatki naszej rodziny. Tata nigdy nie wiedział, że jego astronomiczne rachunki medyczne są opłacane przez moją firmę. Myślał, że jego stara polisa ubezpieczeniowa jest nadal aktywna i kompleksowa. Marek nigdy nie wiedział, że jego kredyty studenckie są pokrywane przez to, co mówiłam mu, że jest rodzinnym funduszem edukacyjnym. Anna zakładała, że tata płaci za prywatne szkoły jej dzieci i wydatki biznesowe jej męża. Byłam niewidzialną finansową siatką bezpieczeństwa, zapewniając, że nasza rodzina nigdy nie martwiła się o pieniądze, podczas gdy oni nadal traktowali mnie jak czarną owcę, która wybrała makabryczną i depresyjną ścieżkę kariery, która ich zawstydzała na spotkaniach towarzyskich. Mój telefon zadzwonił. Na ekranie pojawiło się imię Marka.
Emilia, co ty do cholery zrobiłaś? Krzyknął, zanim zdążyłam się odezwać. Jego głos był piskliwy od paniki i wściekłości. Witaj, Marku, jak ci idzie wieczór? Właśnie dzwonili z zakładu pogrzebowego. Powiedzieli, że cała nasza usługa jest odwołana. Powiedzieli, że jesteśmy na stałe zbanowani ze wszystkich ich placówek. Co im powiedziałaś? Powiedziałam im prawdę, że rodzina Kowalskich nie potrzebuje już ich usług. To jest kompletnie szalone. Nie możesz tak po prostu odwołać pogrzebu taty. Właściwie mogę, ponieważ za wszystko zapłaciłam i ponieważ najwyraźniej nie jestem już uważana za rodzinę, uznałam, że wolicie sami zająć się przygotowaniami. Ty wpłaciłaś depozyt, ale nadal jesteśmy rodziną. Nie możesz tego zrobić tacie. Rodzina? Zaśmiałam się, ale nie było w tym ani krzty humoru. Według twojej wiadomości sprzed dwóch godzin nie jestem już rodziną. Cytuję. Nie należysz już do nas. Po drugiej stronie linii zaległa oszołomiona cisza. Emilia, nie miałem tego na myśli. Po prostu byliśmy zdenerwowani ostatnimi sprawami. Jakimi sprawami, Marku? Za co dokładnie jestem tym razem karana? Cóż, Patrycja powiedziała, że ostatnio zachowujesz się wyniośle. Jakbyś uważała się za lepszą od nas wszystkich, bo masz teraz trochę pieniędzy. Jakich pieniędzy, Marku? Proszę, oświeć mnie na temat tych pieniędzy, które rzekomo mam. Twój biznes. Twój. Wszyscy wiedzą, że zakłady pogrzebowe zarabiają przyzwoite pieniądze, jeśli się je dobrze prowadzi. Wyjęłam laptopa i otworzyłam kompleksowe dane finansowe, których od lat obawiałam się im pokazać. Porozmawiajmy o pieniądzach, dobrze? W ciągu ostatnich trzech lat, ile myślisz, że tata wydał na wydatki medyczne? Nie wiem. Może w sumie pięćdziesiąt tysięcy złotych. Jego ubezpieczenie pokrywało większość wszystkiego. trzysta czterdzieści siedem tysięcy złotych, Marku. Jego ubezpieczenie zostało anulowane dwa lata temu, kiedy nie mógł już płacić składek. Kompletna cisza. A twoje kredyty studenckie, te, które myślałeś, że tata hojnie spłacał, to około trzydzieści tysięcy złotych w sumie, może trzydzieści pięć tysięcy złotych? sto dwadzieścia siedem tysięcy złotych plus narosłe odsetki, spłacone w całości w zeszłym roku przez Kowalski Usługi Pogrzebowe. Więcej oszołomionej ciszy. Prywatne szkoły dzieci Anny. Jej wyszukane wydatki na wesele, rachunki kart kredytowych Patrycji, które zdają się rosnąć co miesiąc. Drugi kredyt hipoteczny na rodzinny dom, który tata rzekomo spłacił lata temu. Emilia, co dokładnie próbujesz tutaj powiedzieć? Mówię, że przez ostatnie trzy lata każdy pojedynczy wydatek w tej rodzinie był pokrywany przez Kowalski Usługi Pogrzebowe, moją firmę, Imperium Zakładów Pogrzebowych, które wszyscy uważacie za tak makabryczne i poniżej statusu społecznego naszej rodziny.
To kompletnie niemożliwe. Naprawdę? Czy naprawdę myślałeś, że tata miał ponad czterysta tysięcy złotych wydatków medycznych pokrytych przez ubezpieczenie, które nie istniało? Czy myślałeś, że jego skromna emerytura generowała wystarczające dochody, żeby opłacić wesele Anny za sześćdziesiąt tysięcy złotych, twoje studia, uzależnienie Patrycji od zakupów i koszty utrzymania wszystkich? Słyszałam, jak ciężko oddychał, próbując przetworzyć te informacje. Kowalski Usługi Pogrzebowe, Marku, sześćdziesiąt siedem placówek w sześciu województwach. czterysta dwadzieścia milionów złotych rocznych przychodów. Nie wybrałam tylko kariery w usługach pogrzebowych. Zbudowałam ogromne imperium od zera. I to imperium utrzymuje całą tę rodzinę finansowo, podczas gdy wy wszyscy patrzycie na mnie z góry i na mój depresyjny wybór kariery. Kłamiesz. To musi być jakiś żart. Kłamie? Sprawdź rejestry płatności za ostatni pobyt taty w szpitalu Cedrowa Aleja. Sprawdź, kto spłacił rodzinny dom, kiedy tata zbankrutował na kredycie hipotecznym dwa lata temu. Sprawdź, kto pokrywał karty kredytowe Patrycji, twój czynsz za mieszkanie, wydatki edukacyjne dzieci Anny. Bardzo długa pauza. Dlaczego nigdy nam o tym nie powiedziałaś? Bo wiedziałam, że dokładnie tak by się stało. Wiedziałam, że nagle wszyscy zaczęlibyście mnie inaczej traktować, zaczęlibyście ciągle prosić o pieniądze, zaczęlibyście widzieć we mnie osobisty bank zamiast swojej siostry. Więc co teraz? Jaki masz plan? Teraz sami wymyślicie, jak opłacić pogrzeb taty. I wszystkie te miesięczne płatności, które magicznie pojawiały się na waszych kontach przez lata, kończą się dziś o północy. Emilia, proszę, nie stać nas na pogrzeb taty bez twojej pomocy. Powinniście byli o tym pomyśleć, zanim wykluczyłyście mnie z rodziny. Po prostu zadzwonimy do innych zakładów pogrzebowych w okolicy. Prawie roześmiałam się na głos. Powodzenia z tym podejściem. Cichy Zakątek był jedyną placówką w całym województwie z dostępnością w tym tygodniu. Najbliższa opcja to Henderson Memorial, ale są całkowicie zarezerwowane na najbliższe sześć tygodni. Nie możesz tego zrobić. Tata zasługuje na właściwe nabożeństwo pogrzebowe. Tata zasługuje na wiele rzeczy. Zasługiwał na dzieci, które traktowałyby się nawzajem z szacunkiem i miłością. Zasługiwał na szczerość w kwestii prawdziwej sytuacji finansowej naszej rodziny. Zasługiwał na znacznie więcej niż to, co dostał od nas wszystkich. Czego od nas chcesz? Co trzeba zrobić, żeby to naprawić? Chcę, żebyście zrozumieli, że czyny mają rzeczywiste konsekwencje. Zdecydowaliście, że nie jestem rodziną. Więc teraz możecie zająć się sprawami rodzinnymi bez mojego udziału ani wsparcia finansowego.
Ile kosztowałoby przywrócenie usługi? Starannie rozważyłam to pytanie. To już nie chodzi o pieniądze, Marku. Chodzi o szacunek, o traktowanie ludzi z podstawową ludzką przyzwoitością, zwłaszcza członków rodziny. Przepraszamy, dobrze? Popełniliśmy straszny błąd. Przepraszam, nie odbuduję zaufania, które zajęło lata, by zniszczyć je poprzez zaniedbanie i brak szacunku. Więc naprawdę pozwolisz, żeby tata został pochowany bez właściwej usługi? Ja nic nie robię, tacie. To wy stworzyliście całą tę sytuację. Po odłożeniu słuchawki mój telefon natychmiast zaczął wibrować od desperackich połączeń od Anny, Patrycji, kuzyna Dawida, cioci Zofii, a nawet niektórych dalekich krewnych, o których nie słyszałam od lat. Każde połączenie puściłam na pocztę głosową, a potem całkowicie wyłączyłam telefon. Dwadzieścia minut później włączyłam telefon, żeby sprawdzić wiadomości. Było czternaście wiadomości głosowych i trzydzieści siedem es em esów. Posłuchałam jednej od Anny, która histerycznie szlochała. Emilio, proszę, odbierz telefon! Wiem, że strasznie namieszałyśmy. Wiem, że to, co powiedział Marek, było okropne i niewybaczalne, ale proszę, nie karz taty, bo byłyśmy głupie i zazdrosne. Postanowiłam do niej oddzwonić. Emilia, dzięki Bogu. Proszę, musimy o tym porozmawiać. Słucham, Anno. Wiem, że byłyśmy dla ciebie okropne. Wiem, że to, co powiedział Marek o pogrzebie, było okrutne i złe, ale proszę, nie karz taty, bo byłyśmy idiotkami. Nie karam taty, Anno. Chronię się przed rodziną, która wyraźnie nie ceni mnie ani moich zasług. Cenimy cię, po prostu byłyśmy... byłyśmy zazdrosne, okej? Zawsze byłaś taką sukcesem, tak niezależną, tak poukładaną. Czułyśmy się nieadekwatne i głupie w porównaniu. Więc postanowiłyście wykluczyć mnie z pogrzebu taty. To było wasze rozwiązanie? To był początkowo pomysł Patrycji. Powiedziała, że sprawiłaś, że poczuła się głupia w szpitalu, kiedy wiedziałaś więcej o sytuacji ubezpieczeniowej taty niż ona. Zamknęłam oczy, czując się wyczerpana. Anno, wiedziałam o ubezpieczeniu taty, ponieważ przez trzy lata opłacałam jego rachunki medyczne. Co masz na myśli? Wszystko, Anno. Wasze raty hipoteczne, czesne za szkołę dzieci, kredyty Marka, karty kredytowe Patrycji, raty za rodzinny dom, wszystko. Każdy wydatek opłacany przez moją firmę przez lata. Bardzo długo milczała. Dlaczego nigdy nam o tym nie powiedziałaś? Bo chciałam, żeby nasze rodzinne relacje opierały się na miłości i prawdziwej więzi, a nie na pieniądzach. Chciałam, żebyście włączali mnie w rodzinne wydarzenia, bo wam na mnie zależało, a nie dlatego, że płaciłam wszystkim rachunki.
O mój Boże, Emilia, absolutnie nie miałyśmy pojęcia. Wiem, że nie. O to właśnie chodziło. Czy możemy to jakoś naprawić? Czy możemy to wszystko naprawić? Przemyślałam to dokładnie. Może. Ale zaczyna się od zrozumienia, że rodzina nigdy nie wyklucza rodziny z żadnego powodu i wymaga prawdziwych zmian w sposobie, w jaki się traktujemy. Co trzeba by zrobić, żeby przywrócić usługę taty? Prawdziwe, szczere przeprosiny od Marka i obietnica, że takie wykluczające zachowanie nigdy więcej nie wydarzy się w naszej rodzinie. Upewnię się, że zadzwoni do ciebie w ciągu godziny. I Anno, po pogrzebie musimy odbyć poważne spotkanie rodzinne na temat finansów, na temat szczerości i na temat tego, jak się ze sobą komunikujemy. Tak, absolutnie. Cokolwiek trzeba. Godzinę później Marek oddzwonił. Jego ton był zupełnie inny. Pokorny, zawstydzony, szczery. Emilia, jestem ci winien największe przeprosiny w moim życiu. Anna wyjaśniła mi o rachunkach medycznych, o wszystkim, co robiłaś dla naszej rodziny za kulisami. Słucham. Byłem zraniony, zazdrosny i niepewny i wyładowałem to na tobie w najgorszy możliwy sposób. Wykluczenie cię z pogrzebu taty było okrutne, niewybaczalne i całkowicie błędne. Dlaczego byłeś zraniony, Marku? Pomóż mi zrozumieć. Bo wydawałaś się taką sukcesem, tak pewną siebie, tak poukładaną cały czas, a ja czułem się kompletnym nieudacznikiem w porównaniu. Zamiast być dumny z osiągnięć mojej siostry, czułem do ciebie urazę, że sprawiałaś, że czułem się nieadekwatny. Marku, sukces nie jest rywalizacją między rodzeństwem. Mamy się nawzajem wspierać. Wiem to teraz. Powinienem był to wiedzieć od zawsze. Emilia, czy proszę, przywrócisz usługę taty? Sam pokryję wszystkie koszty, jeśli będę musiał wziąć ogromne pożyczki. Uśmiechnęłam się po raz pierwszy od wielu godzin. Usługa jest już przywrócona. Oddzwoniłam do Emilii trzydzieści minut temu. Naprawdę? Już to naprawiłaś? Naprawdę? Tata będzie miał piękny pogrzeb, na jaki zasługuje. Ale Marku, tak, ta rozmowa, którą teraz prowadzimy, ta szczerość, ta odpowiedzialność, ta gotowość do przepraszania i zmiany, tak właśnie brzmi prawdziwa rodzina. Zapamiętaj to uczucie. Zapamiętam, obiecuję. I Emilia, tak, dziękuję ci za wszystko, za to, że opiekowałaś się nami wszystkimi, nawet gdy na to nie zasłużyliśmy i traktowaliśmy cię okropnie. Dwa dni później pogrzeb taty był absolutnie piękny. Mahoniowa trumna, którą osobiście wybrałam, wyszukane kompozycje kwiatowe, wzruszające eulogie od jego przyjaciół i kolegów, przyjęcie, na którym ludzie dzielili się wspaniałymi wspomnieniami.
Marek wzruszająco mówił o uczciwości i etyce pracy taty. Anna opowiadała o jego poczuciu humoru i miłości do wnuków. Ja mówiłam o jego zdolności do przebaczenia i niezachwianej wierze w drugą szansę dla ludzi, którzy naprawdę chcieli się zmienić. Po nabożeństwie nasza rozszerzona rodzina i przyjaciele taty zebrali się na przyjęciu. Patrycja podeszła do mnie ze łzami spływającymi po policzkach. Emilia, jestem ci winna szczere przeprosiny. To ja początkowo zasugerowałam wykluczenie cię z pogrzebu i było to małostkowe, złe i wynikało z moich własnych niepewności. Co sprawiło, że tak się czułaś, Patrycjo? Chcę zrozumieć. Czułam się kompletnie nieadekwatna w twojej obecności. Wydawało się, że wiesz tak dużo o wszystkim. O biznesie, finansach, sytuacji medycznej taty. Czułam się głupia w porównaniu. Zamiast prosić o pomoc lub przyznać się do swojej ignorancji, stałam się defensywna i urażona. Patrycjo, inteligencja to nie jest wiedza o wszystkim. To gotowość do nauki, rozwoju i zadawania pytań, gdy potrzebujesz pomocy. Nauczysz mnie o biznesie, o planowaniu finansowym. Chcę stać się bardziej niezależna i wnosić więcej do naszej rodziny. Uśmiechnęłam się szczerze. Byłabym zaszczycona, mogąc ci pomóc się uczyć. W ciągu kolejnych miesięcy dynamika naszej rodziny zmieniła się całkowicie i dramatycznie. Marek zapisał się do szkoły biznesu i zaczął pracować na pół etatu w jednym z moich zakładów pogrzebowych, żeby od podstaw uczyć się branży. Anna zaczęła aktywnie, odpowiedzialnie i transparentnie zarządzać finansami naszej rodziny. Patrycja założyła małą firmę eventową, skupiającą się konkretnie na usługach pamięci i celebrowaniu życia. Po raz pierwszy od lat nasze rodzinne obiady dotyczyły prawdziwej więzi, wspólnych celów i wzajemnego wsparcia, a nie ukrytych uraz i niewypowiedzianego stresu finansowego. Rozmawialiśmy otwarcie o pieniądzach, o indywidualnych celach, o tym, jak możemy wspierać swoje marzenia, utrzymując jednocześnie zdrowe granice. Sześć miesięcy po pogrzebie taty awansowałam Marka na asystenta kierownika w naszej placówce w Ciechanowie. Wykazał prawdziwe zaangażowanie i rozwój, pracując od ogrodnika, przez asystenta administracyjnego, po stażystę doradcy w żałobie. Nigdy nie myślałem, że to powiem, powiedział mi pewnego wieczoru, kiedy razem zamykaliśmy biuro. Ale naprawdę kocham tę pracę. Pomaganie rodzinom w najtrudniejszych chwilach, zapewnianie komfortu i godności w żałobie. To jest niesamowicie znaczące. Tata byłby tak dumny z mężczyzny, którym się stajesz, powiedziałam. Byłby. I Emilia, tak, jestem dumny, że jestem twoim bratem. I jestem dumny, że nigdy nie zrezygnowałaś z naszej rodziny, nawet gdy my zrezygnowaliśmy z siebie i traktowaliśmy cię okropnie. Dzieci Anny zaczęły spędzać ze mną weekendy, ucząc się o biznesie, odpowiedzialności i wartości ciężkiej pracy. Firma eventowa Patrycji prosperowała, a nawet nawiązała współpracę z kilkoma naszymi placówkami, aby świadczyć kompleksowe usługi przyjęć pożegnalnych.
Patrząc na nasz rodzinny stół obiadowy pewnego niedzielnego wieczoru sześć miesięcy później, zdałam sobie sprawę, że czasami największym darem, jaki możesz komuś dać, jest pozwolenie mu na doświadczenie prawdziwych konsekwencji swoich czynów. Nie jako okrutna kara, ale jako okazja do rozwoju, zmiany, stania się ludźmi, którymi naprawdę są w stanie być. Pogrzeb taty okazał się dokładnie tym, czego by chciał. Katalizatorem, który połączył jego rodzinę w prawdzie, miłości i prawdziwym szacunku dla siebie nawzajem. Rodzina Kowalskich w końcu nauczyła się, co to znaczy być rodziną. Historie z życia. Subskrybuj teraz, aby odkrywać prawdziwe historie.